Witajcie, prezentacja ma mieć charakter typowo naukowy. Jeśli na co dzień nie używasz wulgaryzmów i razi cię, gdy ktoś nadmiernie ich używa, to wiedz, że w tej prezentacji ograniczę się do minimum. Jak to jest z tym słowem na H? Jakie to H? Samo czy C H? Często zdarza mi się oglądać różne burzliwe dyskusje, w których jedni poprawiają drugich, lecą epitety, pojawiają się wywody i mądre słowa. Powiem wam, jak to było kiedyś, tak do późnej połowy lat dziewięćdziesiątych. W sumie połowy są równe, ale powiedzmy do dziewięćdziesiątego siódmego roku. Wielu z was jeszcze wtedy nie było na świecie. Nikt nie miał wątpliwości, że słowo to pisze się przez samo H. I tak próżno było szukać na murach, budynkach czy ulicach owego słowa pisanego przez C H. Wierzcie mi, nie żartuję. Dopiero wraz z nadejściem nowego tysiąclecia pojawiła się moda na C H. Skąd? Może właśnie z chęci udowodnienia osobom nadużywającym poczciwego chuja, że nie mają racji. Jednak moim zdaniem to tak trochę na siłę szukanie racji w źródłach historycznych. I tak też P W N postanowiło zapisać słowo przez C H. Nie aspiruję do pana Miodka ani pana Bralczyka, którzy pewnie swoje teorie na temat owego wulgaryzmu już wyrazili, ale mimo to postanowiłem przeprowadzić badania na własną rękę. I tak po wpisaniu w Google kombinacji z C H szybko trafimy na tę podstronę. Wszędzie widzimy odmiany przez C H, tabelki z przypadkami, aż tu nagle dochodzimy do etymologii. Staropolska nazwa chuj wywodzona jest od prasłowiańskiego chuj, czyli cierń, kolec. Dalej widzimy kolejne objaśnienia, ale skupmy się na chwilę na pierwszym znaku. Ten znak przypominający polskie X w języku rosyjskim i starocerkiewnosłowiańskim to po prostu H. Natomiast ostatni znak, przypominający B, to tak zwany miękki znak pełniący funkcję zmiękczającą. Dlaczego więc językoznawcy tak bardzo chcą wstawić do tego wyrazu C H? Weźmy inne słowa mające swe korzenie w cyrylicy. Hajduk, niezbyt popularny obecnie wyraz. W szesnastym i w siedemnastym wieku było to określenie szeregowego żołnierza wojsk. Po rosyjsku piszemy to w taki sposób. A czytamy tak samo jak po polsku. Zwróćcie uwagę i tutaj na pierwszą literę. Popularne imię Hanna, pisane przez samo H, po rosyjsku piszemy w taki sposób. Spójrzcie na zależności. Dodatkowo na tej samej podstronie znajdziecie akapit. Forma pisowni chuj przez samo H dopuszczana jest przez oficjalny słownik skrablisty. Całe zamieszanie pojawia się tak naprawdę przez słownik Aleksandra Brücknera, który twierdzi, że nasz wulgaryzm pochodzi od tego samego słowa co chojna. Chojna, chojak to dawne, mocne i silne drzewo iglaste.
Z całym szacunkiem dla pana Bryknera, ale jako szary zjadacz chleba jakoś nie przyjmuję tej wersji. I was też zachęcam do polemizowania i poszukiwania, gdyż nauka w wielu, ale to w wielu kwestiach się myliła i nikt nie ma na nią monopolu. Szukałem dalej i bardzo szybko znalazłem w wikisłowniku wersję z samym H. Strona ta podaje, że był to stary germański okrzyk. W języku duńskim znajdziemy powiedzenie i chuj og hast. Nie wiem, jak to się czyta, ale znaczy to w wielkim pośpiechu, na oślep. Szukając argumentów dla C H, znajdziecie pewnie na polimatach argument, że słowo może pochodzić od staropolskiego chujec, oznaczającego samca rozpłodowego świni. Hmm. Albo słabo szukałem, albo takiej wersji po prostu nie ma. Jednak jeśli ktoś znajdzie mi źródło, to bardzo proszę, podajcie mi je. Tylko niech nie będzie to jakieś podrzędne forum językowe albo link do obrazka na demotywatorach, bo zarówno w słowniku języka polskiego, jak i w Wikipedii nic na ten temat nie ma. W żadnym konkretnym źródle nie udało mi się odnaleźć chujca. Nie podsyłajcie mi żadnych artykułów na blogach, bo po prostu nie biorę ich pod uwagę. Równie dobrze mogę napisać dowolny wpis na dowolnym blogu na darmowej platformie, a na jego podstawie zbudować dowolną teorię. Wiem, że często tak właśnie działa nasz kochany internet, ale to od nas zależy, czy mamy mózg i umiemy weryfikować, czy łykamy wszystko w ciemno, bo fajnie się prezentuje. I na koniec, co udało mi się znaleźć na dość moim zdaniem wiarygodnym portalu, oto link, gdzie owe słowo pisane jest na końcu z użyciem i, a nie j. I oznacza tyle co takie fiu fiu, zaś zwrot znaczy tyle co fiu, co za pogoda. Zatem idąc dalej, jest to po prostu taki sobie przerywnik, którego można użyć dokładnie tak samo jak w wielu przypadkach naszego polskiego słowa, w sytuacjach, gdy chcemy wyrazić na przykład emocje. O chuj, ale pogoda. Dlatego następnym razem, gdy ktoś będzie was poprawiał i przy tym się bardzo mądrzył, polecam mu podesłać tę prezentację. Być może pójdzie na kompromis. Ostatecznie można uznać, że dwie wersje są w jakiś sposób poprawne. A być może stało się tak, że faktycznie są wypadkową dwóch różnych gałęzi. Do tego dochodzą języki, o ile nie dziesiątki języków, które się na to słowo składały. Więc ciężko dociec jednej, najprawdziwszej prawdy. No i chuj. Jeśli ci się podobało i dałem ci do myślenia, że nie wszystko jest albo czarne, albo białe, to subskrybuj, bo warto. Znajdziesz u mnie takie prezentacje na takie tematy, że żadne listy dziesięciu ciekawostek ci tego nie zapewnią. Pamiętajcie też o łapkach w górę, które bardzo mnie motywują i zachęcają do tworzenia kolejnych prezentacji.